Słuchajcie, kochani, opowiem Wam krótką historię, dlatego że jestem w klinice Dentaneva, któryś już raz, ale powiem tak, dwa lata temu zdecydowałam się na zmianę uzębienia i tutaj doktor Said z kliniki Dentaneva dokonał tego cudu. Jestem bardzo zadowolona i po dwóch latach, kiedy będąc, zwiedzając sobie Stambuł, zorganizowałam takie krótkie spotkanie kontrolne. Wyobraźcie sobie, że wszystko mam tutaj za darmo. Pan doktor e, zrobił przegląd moich zębów, powiedział, że wszystko jest e, jak, naj, w jak najlepszym stanie. Dlatego e, tym bardziej chciałam Was zachęcić, szczególnie osoby, które wahają się i em, powiedzmy nie są pewne swojej decyzji, to chciałam Was naprawdę nakłonić do tego, żebyście zdecydowali się na to miejsce, dlatego że tutaj naprawdę oprócz tego, że jest bardzo profesjonalna y, klinika y, z bardzo dobrym sprzętem, to y, można się czuć zaopiekowanym. Pacjent na pewno y, nie będzie potraktowany obojętnie przez osoby, które tutaj pracują. Wręcz odwrotnie. Czułam bardzo, bardzo profesjonalne zaopiekowanie się mną od samego początku do samego końca. Jeszcze raz powtarzam, że jestem tutaj po dwóch latach od kiedy zrobiono mi zęby w tej klinice i ciągle jestem traktowana, jakbym była nowym klientem, więc to jest dla mnie bardzo ważne i myślę, że dla każdego z nas jest to niesamowita wartość, jeżeli klient czuje się zaopiekowany. Więc bardzo serdecznie Wam polecam, bo są z tego mega korzyści. Przede wszystkim czuję się dużo lepiej z moim uśmiechem. Wierzę, że są to zęby. Tak, zobaczcie, tak, takie mam zęby po dwóch latach. Tak. I naprawdę jest to bardzo ważne, bo dodało to poczucia wartości.